Słyszałam bardzo dobre opinie o tej szkole, mm, że mamy bardzo dobrych nauczycieli. Wszystko potrafią jasno i dokładnie wytłumaczyć. I chciałam się kształcić po prostu w kierunku. Lubię kosmetologię. Myślę, że wszystko jest dobrane pod ucznia.
Podoba mi się atmosfera, która tutaj panuje. Są bardzo fajni nauczyciele, którzy pomagają w nauce. Dzięki nim możemy robić to, co lubimy.
Pomoc innym przynosi radość i satysfakcję, a medyczne studium pozwoli mi zdobyć odpowiednią wiedzę oraz umiejętności potrzebną do wykonywania zawodu.
Uważam, że mamy tu naprawdę fajną szkołę. Naprawdę warto do niej przyjść. Mamy świetnie wyposażoną salę. Tutaj mamy więcej praktyki, która jest bardzo ważna w tym zawodzie, bo trzeba się po prostu nauczyć wykonywać coś, przeszlifować ileś razy, żeby to umieć.
Pracuję w przychodni stomatologicznej i ten kierunek pozwoli też mi podnieść moje kwalifikacje w zawodzie. Jest to stosunkowo nowy zawód i jest wymagany wszędzie tam, gdzie są wykonywane zabiegi.
Uczymy się tutaj wielu technik, na przykład technika na cztery ręce, która jest przez wielu lekarzy bardzo szanowana i są w szoku tak naprawdę, że czegoś takiego uczą nas w szkole, bo w wielu innych szkołach dla dorosłych nie ma tak dużo praktyki po prostu, a tutaj mamy do czynienia z każdym możliwym sprzętem.
Wybrałam ten kierunek, ponieważ wydawał mi się bardzo ciekawy i stwierdziłam, że fajnie wiedzieć, jak to działa. Podejście nauczycieli właśnie do słuchaczy jest profesjonalne, można się z każdym do, dobrze porozumieć, nie ma żadnych problemów. Atmosfera jest bardzo przyjazna.
Dogadujemy się wszyscy razem, jeżeli jest taka potrzeba, pomagamy nawzajem. Zajęcia, które mamy w tej szkole, są zarówno praktyczne i teoretyczne. Z teorii mamy anatomię, fizjoterapię, zagadnienia kliniczne, a z zajęć praktycznych oczywiście masaż. Mamy masaż limfatyczny, sportowy.
Lubię pomagać ludziom, lubię być taką osobą towarzyszącą. Wszystkie czynności, którym nas tu uczą, bardzo mi mogą przydać nie tylko w zawodzie medycznym, ale i w domu.
Bardzo lubię pracę z dziećmi. Pomimo tego, że uczymy się poważnych zawodów, bo są to zawody pielęgnacyjne, potrafimy odnaleźć w tym takie przyjemne strony. My mamy bardzo dużo zajęć praktycznych. Myślę, że atmosfera i z nauczycielami jest również taka bardzo dobra.
Większość z nas to są zawodowcy pracujący na co dzień właśnie w zawodach, których uczą. Także też mamy szeroką możliwość pokazania tego, przelania realnej pracy na, na naukę tutaj w naszej szkole. No i mamy bardzo fajny, fajny materiał, który musimy przygotować do, do wykonywania tego zawodu.